Jeszcze pod ręką globus z taką mapą świata, na jaką stać strategię, plany i marzenia. Jeszcze insygnia władzy, sobolowa szata, gęsty trefiony włos i ręki gest bez drżenia. Jeszcze w zasięgu dłoni zegar, jeszcze wcześnie, Pewności siebie ruch wskazówki nie odbiera. Wzrok lustro duszy widzi wszystko nawet we śnie, Któremu spokój niesie cyfra i litera. Tyle zrobili już jak na swe młode lata, Ulega dziejów wosk ich nieomylnym śladom. To Georges de Selve, obiecujący dyplomata, i Jean de Dinteville, francuski ambasador. Dyskretny przepych tylko echem dostojeństwa, Turecki dywan, włoska lutnia, znak obycia. W milczących ustach bezwzględnego smak zwycięstwa, W postawach wielkość osiągnięta już za życia. Ciężka kotara obu wspiera tym, co kryje. Patrzą przed siebie śmiało, pewni swoich racji, Wszak dyplomacja włada wszystkim dziś, co żyje, A oni kwiat szesnastowiecznej dyplomacji. Nie wiedzą, co to ból, co dżuma albo katar. Zachciankom wielkich świat uczyni zawsze zadość. To Georges de Selve, obiecujący dyplomata, i Jean de Dinteville, francuski ambasador. Lecz w nastrojonej lutni nagle struna pęka i żółkną brzegi kart w otwartej wiedzy księdze. Za krucyfiksem błądzi mimowolnie ręka, strzałka zegara iść zaczyna coraz prędzej. Straszliwy kształt przed nimi zjawia się w pół kroku i niszczy spokój, czy artysta się wygłupia? Nie, to nie żart, na kształt ten trzeba spojrzeć z boku, żeby zobaczyć jasno, że to czaszka trupia. Byli i nie ma ich, ach cóż za wielka strata. Jak nazywali się, któż dzisiaj tego świadom? Ach, Georges de Selve, obiecujący dyplomata. Ach, Jean de Dinteville, francuski ambasador.